Cześć, to jest Serion. Witam Was z moim kolejnym filmiku. W tym razem w końcu obiecany poradnik. W końcu się zebrałem, w końcu taki nagrywam. Postaram się podejść do tematu nieco inaczej, ponieważ już podobny filmik dla, dla początkujących, dla osób, które chcą w ogóle kupić pierwszego ptasznika, zrobił już Zilla, Mienił tam gatunki, które poleca dla początkujących. Ja oczywiście jak najbardziej zgadzam się z tym, co powiedział. Więc spróbuję tak trochę, troszkę inaczej do tego tematu podejść. Więc y, może rozpatrzmy po prostu wątpliwości i y, czy w ogóle chcemy y, takie zwierzę w domu. Odnośnie posiadania zwierzęcia y, to warto tutaj nadmienić, że taki młody człowiek y, uczy się po prostu odpowiedzialności opiekując się takim zwierzęciem. No bo y, posiadając ptasznika y, musimy mieć, prawda, na uwadze to, że musi mieć odpowiednio nawilżone, znaczy, prawda, jeżeli wykorzystujemy jakieś tam pojemnicze czy miseczkę akurat na tą wodę, to żeby ta woda zawsze tam była, um, żeby miała posprzątane, bo wiadomo, że pewne rzeczy trzeba wyjąć, jakieś e, tam jego odchody czy coś tam innego na paskudzi, czy resztki jedzenia i tak dalej, i tak dalej, to trzeba to wszystko posprzątać. Um, plus oczywiście uczy rozwagi, no bo Operując w terrarium takiego zwierzęcia, no tak jak wspomniałem, które jest jadowite, e, musimy się liczyć z tym, że trzeba robić to ostrożnie, żeby e, prawda, nie sprowokować go e, czy to do ucieczki, czy do ataku, czy po prostu, żeby nas nie ugryzł. I ja tutaj mogę wspomnieć, że e, trochę tych już ptaszników mam, trochę czasu też i jeszcze żaden mnie nie ugryzł no i mam nadzieję, że to się nie zmieni, więc uprzedzam od razu pytania, bo to. Kilka razy się powtórzyło, czy już mnie coś ugryzło, więc tak jak powiedziałem wcześniej, nic mnie jeszcze nie ugryzło i mam nadzieję, że nie ugryzie i mam nadzieję, że wy też mi tego nie życzycie, żeby coś ugryzło. No i tutaj tak jak wspomniałem, właśnie uczy tej odpowiedzialności musimy też zadbać, zadbać oczywiście o prowiant, czyli jakieś karaczany, świerszcze, mączniki i tak dalej, i Zorganizować i prawda w odpowiedni sposób ptasznikowi podawać, tak żeby jakoś zdrowo rósł, zdrowo, zdrowo przechodził te wylinki i się po prostu rozwijał. Więc jak najbardziej to, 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 to zwierzę po prostu powoduje to, że młody człowiek uczy się tej odpowiedzialności i to potem zaprezentuje w jakiś tam inny sposób, w jakiejś tam innej dziedzinie, już tutaj. Nie będę głosił innych teorii kurnolotnych. wiecie o czym, e, o czym po prostu mówię. Zazwyczaj myśląc o zwierzęciu domowym, co nam się nasuwa? Jeżeli mamy tutaj polskie realia, to jakiś chomik, szczur, mysz, e, skoczek, królik ewentualnie, czasami też się spotyka. Ja wam powiem, że z takich ciekawszych zwierząt to na przykład jeża pigmejskiego, czy to widziałem, czy to słyszałem, że niektórzy w domu trzymają, ale może wróćmy do tematu ptaszników. Więc będąc osobą, która po prostu zainteresowała się tym tematem i akurat nawet ogląda na przykład mój filmik, musimy przede wszystkim wziąć pod uwagę fakt najistotniejszy. To często, że tak powiem pytanie pada w stosunku do mnie, gdy Ktoś, prawda, wspomni o tym, że na przykład trzymam pajanki że trzymam taśniki, to czy są jadowite? Tak, wszystkie taśniki są jadowite, ponieważ potrzebują jadu, żeby zabić ofiarę i później się nie pożywić, więc tak, wszystkie są jadowite. Musimy się z tym liczyć, musimy brać pod uwagę to, że jest to dzikie zwierzę, nie ma za dużo szarych komórek pod kopułą, więc działa instynktownie. Czyli prawda, gdy jest głodne, próbuje coś upolować i zjeść. Gdy chce mu się pić, szuka wody. Gdy czuje się zagrożone, może zarówno zaatakować, może próbować uciec, może próbować się chować. Um, niektóre zwierzęta bywają pod tym względem nie do przewidzenia, więc um, tutaj terroryści mówią o, o ptasznikach, tak zwanych groźnych, mniej groźnych, o, o gatunkach, prawda, które są uważane za groźne. To jest jakaś wskazówka, ale pamiętajmy o tym, że każdy osobnik jest nieco inny. prawda, Możemy z tak zwanego groźnego e, gatunku tutaj znaleźć pod jakąś strzechą bardzo łagodny, łagodnego osobnika. Ja na przykład spotkałem się z bardzo łagodną e, dorosłą samicą Pteronychilus mulinus. E, to była wersja classic. Była praktycznie tak potulna jak jakiś króliczek, można ją było brać na ręce, głaskać. Mm, tylko pamiętajcie, że nie ma, nie ma właśnie w tym temacie reguły. Gatunek jest jakąś wskazówką, czy ten ptasznik może być prawda, szybki, agresywny itd. itd. ale jednak e, dany osobnik e, tutaj pokazuje po prostu swoje cechy. E, kolejną rzeczą, jaką musimy wziąć pod uwagę chcąc kupić ptasznika, jest to, że wszystkie osoby, które z nami mieszkają, muszą być o tym powiadomione. No niestety, jest to zwierzę jadowite, więc um, musimy je dobrze zabezpieczyć, musimy je jakoś pilnować. Czy to, jeżeli trzymamy w terrarium na przykład większy egzemplarz, to dobrze jest po prostu e, zabezpieczyć to terrarium, żeby on sam m, tego, m, tej szybki nie otworzył, e, czy prawda, pojemnika nie otworzył i sam się nie wydostał. No, i to jest taka przede wszystkim pierwsza oba, obawa e, osób, które, z którymi mieszkamy, e, że to zwierzę może nam e, wyjść i po prostu e, hu, e, hulać sobie po domu, i gdy ktoś przypadkiem się na nie natknie, no to zostanie, prawda, e, pokąsane. E, oso, osoby, które dłużej siedzą w temacie, to oczywiście tak trochę się z tego, e, prawda, podśmiechują, bo wiele jest takich gatunków bardzo łagodnych, które e, no, po prostu nie ugryzą człowieka, ale. No, ale tak jak mówię, może się zdarzyć taka sytuacja, że będzie to osobnik agresywny i jednak e, coś takiego przykrego może się zdarzyć. Odnośnie trzymania ptasznika, to oczywiście tutaj wspomnę, bo ten temat też się przewijał nawet w moim przypadku, że prawda, na przykład trzymamy e, takie zwierzę dla szpanu. No i będąc młodą osobą, która dopiero zaczęła się tym tematem interesować i przebiegła jakaś tam myśl, że on będę trzymał, prawda, takiego pająka groźnego, tam dziewczyny się tego boją, chłopaki będą mi zazdrościć. No i powiem wam, może to, to trochę was zaskoczy, że jeżeli to jest myśl, która pojawia się tylko na początku, to, to nie ma w tym nic nadzwyczajnego. To jest całkiem normalne, że chcemy się w jakiś sposób wyróżnić, trzymać w domu, posiadać coś, czego inni mają, albo niewiele osób ma. Czyli, prawda, chcemy być w jakiejś takiej grupie, gdzie ktoś tam inny z zdrością będzie na nas patrzył, to jest, to jest całkowicie normalne, to jest ludzka, ludzka rzecz, ludzka cecha. Tylko, żeby później to nieco się zmieniło, bo najważniejsze jest po prostu to, żeby zwierzę, które trzymamy, którym się mamy opiekować, które znajduje się u nas w domu, żeby na tym nie ucierpiało. Czyli jeżeli, prawda, przyjdzie ktoś do nas, będziemy się chcieli pochwalić, a niestety ptaszniki to są zazwyczaj zwierzęta skryte, czyli Urządza sobie jakiś kawałek gniazda, czy tam schowają się za gałązkę, czy do kokosa, czy do jakiejkolwiek tam kryjówki, którą mu tam przygotowaliśmy, albo sam wykopał sobie ziemi, e, to przychodzą znaczy, ktoś nas, do nas po prostu przyjdzie, nas odwiedzi, będziemy chcieli się pochwalić, no tego domu, że zaczniemy e, coś tam kombinować, żeby po prostu ten ptasznik wyszedł, żeby ktoś mógł go zobaczyć to, i to już jest złe, e, ponieważ po prostu zaburzamy jego spokój. Prawda, wtedy mogą się dziać różne rzeczy, bo na przykład wsadzając jakieś tam patyczki do gniazda ptasznik może się bronić, może uciekać. Ja to ja tak zaznaczę na marginesie, że jeżeli chodzi o gniazda ptaszników, to prawda grzebiąc w nich no niestety powodujemy to, że ptasznik nie czuje się już tam bezpiecznie i naprawdę może nam z tego terrarium wystrzelić. I wtedy będziemy mogli się z nim ganiać i to już, to już na pewno nie jest dobre i stwarza ryzyko zarówno dla nas, jak i dla samego zwierzęcia, bo może może się chcieć bronić, może po prostu chcieć uciekać, my chcąc je złapać, możemy mu zrobić krzywdę i tak dalej i tak więc, dalej, więc aby tego po prostu unikać. Kolejnym takim punktem zapalnym jest broń na rękę. Jak sami mogliście zauważyć, sam właściwie takie filmiki robiłem gdzie brałem ptaszniki na rękę, a powiem wam teraz, że tak właściwie teraz o tym myślę i postaram się, żeby takie filmiki się już u mnie nie pojawiały, bo ja o tym wcześniej mówiłem, ale może sugerując się tymi filmikami ktoś może pomyśleć zupełnie inaczej, że nie polecam brania ptaszników na rękę. Powiem wam, że gdy ma się już jakieś doświadczenie i prawda, obycie z tymi zwierzętami, czyli możemy zauważyć, że na przykład ten osobnik, którego posiadamy jest. Jest łagodny, możemy sobie na to pozwolić, że weźmiemy go na rękę, i prawda, hodowcy mogą, mogą prawda, z większym strażem takie rzeczy robić. Po prostu um, poznali bardziej te zwierzęta, wiedzą, wiedzą, czego mogą się spodziewać, chociaż to też e, zawsze, zawsze jest ryzyko jakiejś e, dziwnej, niebezpiecznej sytuacji. E, ja powiem Wam z własnego doświadczenia, że. Gdy już biorę na rękę, to staram się, żeby to było przy jakiejś operacji w terrarium, bo na przykład przenoszę albo czyszczę w, w terrarium i e, po prostu, żeby to nie była taka zabawa, że o, nudzę się i prawda, po prostu postanawiam go wziąć na rękę. To, to nie jest dobre, bo znowu zaburza e, spokój tego zwierzęcia, a nie po tego trzymamy, żeby go męczyć, prawda? No i tak jak mówię, no to, to wiąże się po prostu z dodatkowym ryzykiem, które ponosimy. już mm, tutaj więcej, no nie polecam, po prostu nie polecam trzymania ptaszników e, na ręku, bo to przynosi więcej szkody niż pożytku, więc postaram się, żeby już takich e, więcej filmików, e, żebyście ich nie oglądali już na moim kanale, więc, e, więc po prostu takich już nie będę robił. Będę robił jakieś, tam, jakieś inne, postaram się więcej poradników robić, chociaż jak widzicie za dużo, za dużo ich nie mam. i, i Czasami nie mam weny, żeby takowy zrobić. No Ok, więc mówię czego właściwie nie robić, czyli, prawda, jak tutaj nie zaburzać spokoju zwierzęcia, które trzymamy, a przecież po co się właściwie trzymamy. Więc, oczywiście, tutaj dochodzą takie proste, trywialne rzeczy, jak zwykła obserwacja, czyli gdzieś tam e, siędziemy wieczorem, bo zazwyczaj e, ptaszynki są aktywne wieczorami czy w nocy. siedzimy wieczorem, złapiemy gdzieś tam sobie zwiedza, wędruje, to już, już mamy jakąś prawda, tutaj okazję do tego, żeby zobaczyć to zwierzę jak niemalże w naturze się porusza, właściwie taki jest no moim zdaniem zamysł, że trzymamy zwierzę właściwie tropikalne można powiedzieć i chcemy zauważyć właśnie, w jaki sposób się porusza, jak, jak zwiedza, czego szuka. Dochodzi tutaj oczywiście co karmienie. Moim zdaniem, myślę, że w większości z was, to jest już najciekawszy moment, który możemy zaobserwować. Czyli po prostu jak ptasznik atakuje i zjada ofiarę. No, najczęściej to są prawda jakieś karaczany itd. Tak tak Niektórzy też próbują podawać gryzonie. I ja, tak jak już to wspominałem w innym moim filmiku, tego nie polecam. Jeżeli ktoś jest ciekaw dlaczego, e, zapraszam do filmiku e, pod tytułem Info 2. Tam udzieliłem więcej informacji w tym temacie. Powiem Wam, że źródłem takiej podstawowej wiedzy, y, prawda, czego y, powinniśmy się jeszcze dowiedzieć o ptasznikach zanim je kupimy, bo zalecam jak najwięcej przeczytać zanim się zdecydujemy na ptasznika, są przeróżne fora teoretyczne, czy to arachnea.org, czy terrarium.com.pl. i ja oczywiście w tym filmiku będzie bardzo dużo podpisów pod nim. Postaram się dać wam jak najwięcej linków, jak najwięcej e, podpowiedzi. I między innymi e, zapraszam Was do przeczytania fakt e, na arachne.org czyli najczęściej zadawanych pytań. Są tam zupełnie podstawowe pytania dla zupełnie zielonych osób. Prawda? Czyli co ile ptasz, ptaszniki karmić, tam o pojemnikach jest i tak dalej. Ja tych pytań nie będę przytaczał, bo uważam, że najlepiej to, gdy każdy po prostu się z nimi zapozna. One są dosyć rzetelnie napisane i rzetelnie udzielone zostały odpowiedzi. No i oczywiście, gdy, gdy macie jakieś tam pytania, to możecie zadawać je, je zarówno mi, jak i pisać na przeróżnych forach. Ja sam bardzo dużo siedziałem, czy to na terrarium.pl, najwięcej oczywiście na, na rachneaorg. Tam na forum naprawdę dużo terrorystów działa, e, udzielają porad. E, gdy ktoś ma jakieś wątpliwości, problemy, wystarczy napisać post. Zazwyczaj po godzinie, po dwóch, ktoś nam e, już udziela odpowiedzi, i prawda, e, próbują nam ludzie pomóc. Także to jest bardzo dobre, że takie fora funkcjonują, że można tu pomoc w miarę uzyskać. I tak jeszcze tutaj wspomnę odnośnie Arachnea. Prowadzą bardzo ciekawy program, nazywa się Mecenat. E, mianowicie polega na tym, że zostaje nam przydzielony z forum opiekun i prowadzi nas, e, prawda, poprzez gadugadu -gadu, czy tam skypa, zależy jak się tam dogadamy. Prowadzi nas, jak się opiekować tym pierwszym ptasznikiem. No i oczywiście dla osób, które dopiero zaczynają, to jest ogromna podpowiedź, ogromna pomoc, no bo mają kogoś, prawda, żywego na gadugadu, -gadu, który im tam od razu na bieżąco coś podpowiada i przyznam się, że sam korzystałem z mecenatu, wcale się tego nie wstydzę, też musiałem się kiedyś nauczyć, a nie, że prawda, urodziłem się i wszystkie rozumy pozjadałem, wszystko od razu wiedziałem. To wcale tak nie jest, wiele, wiele rzeczy po prostu mi opiekun podpowiedział. Część musiałem się dowiedzieć sam, część musiałem, że tak powiem, zaobserwować na własnej skórze u zwierząt, które miałem w domu. Czasem nawet odezwa się do opiekuna, i to są zawsze takie, takie miłe rozmowy, prawda, co słychać i tak dalej. I tak dalej. Już tutaj niku nie będę przytaczał. Możecie się zasugerować jedynie tym, że opiekun nadal działa na rachne orki. Ma tam prawda, inne osoby pod, pod swoją opieką. Ok, myślę, że już tak dosyć tutaj dużo powiedziałem dla początkujących odnośnie ptaszników. To OK, przejdźmy do tego działu, do tej części, że przeanalizowałem to wszystko. Jestem odpowiedzialny. Kupię terarium, wyposażę je. Ptasznika, prawda, wybrałem odpowiedniego dla mnie. Oczywiście tutaj zachęcam do naziemnego jako pierwszego, ale tylko tak na marginesie. I decyduję się na kupno ptasznika. To może tutaj wspomnę, gdzie nie kupować. Albo. U jakich ludzi nie kupować, więc na forach terrorystycznych, czy to na terrarium.pl, czy na Arachnea.org, są odpowiednie działy i pewne takie tak zwane czarne, czarne listy, czyli ludzie wymienieni na nich w jakiś tam sposób komuś zaszkodzili albo nie wywiązali się z transakcji, to radzę po prostu też przejrzeć sobie, kto tam komu zawinił, jak to wyglądało i no i oczywiście u, u tych osób to. Nie kupować. Um, odnośnie Allegro, może tutaj wspomnę. Powiem Wam, że dużo hodowców no, sprzedaje poprzez Allegro, no bo wiadomo, że tam można, można handlować, można bardzo wiele rzeczy kupić, więc ptaszniki też. Ale spotykałem, no, przyglądałem niedawno Allegro i było mnóstwo aukcji po prostu masakrycznych, na przykład tytuł Sprzedam pająkę. Jakieś tam zdjęcie mało wyraźne. Um, Powiedzmy, że miałbym strzelać to na przykład jak tam jakaś tam lasediora parahybana albo jakaś tam wyrośnięta Brechy Pelma, jakaś tam, już, już tam nie wnikałem, no bo jednak zdjęcie mało wyraźne wszystkiego nam nie powie. A opis jest na zasadzie sprzedam ptasznika, nie znam gatunku, tanio. E, chociaż tak patrząc na cenę to wcale tanio nie było albo e, że do, dokłada te więc tutaj Proszę was, żebyście na takich aukcjach nie kupowali, no bo nie wiemy, co kupimy. Cena też wcale nie jest jakaś tam wielce atrakcyjna. Sugerujmy się opisem, gdy ktoś nie wie, co sprzedaje, to nie kupujmy, sądząc, że to jest jakaś wielka okazja. Tutaj kolejny taki koronny przykład, gdzie, czego nie kupować są na przykład kokony. Spotkałem się też niedawno z aukcją na Allegro, gdzie ktoś sprzedaje kokon. i To, to nawet też nie była atrakcyjna Jakaś tam cena, bo to też staje też się była dla sobie chyba Chybana, czyli Kokon. No i wiadomo, że możemy sobie na opisie przeczytać, że tam od 200 do 400, prawda, młodych potrafi się z tego kokonu no, wydostać, powiedzmy, powiedzmy sobie w ten sposób. No a ktoś to sprzedaje na przykład za 200 zł, czyli Licząc nawet po 5 zł za sztukę, no to gdyby wszystkie oczywiście przeszły z tych nimf na L1, no to robimy ogromny deal, prawda? Tylko brać. No więc nie kupujcie kokonów, to jest kod w worku, jedna wielka niewiadoma. Ptaszniki naprawdę ciężko rozmnożyć. Gdy taki kochon jest odebrany samicy, jest bardzo wrażliwy. No i poza tym może być, może być w spleśniały, może być niezapłodniony itd., itd., więc. No, nie kupujcie takich ludzi. To jest moim zdaniem, no, nazwę to po imieniu to jest naciąganie e, i próba po prostu e, okradzenia przeciętnego człowieka, który, prawda, myśli, że czy wykorzystuje okazję i, i w jakiś tam sposób coś zyskuje. To jest, to jest zwykłe naciąganie i, i naprawdę nie, nie bierzcie nic, nic takiego od takich ludzi, od razu też. Ja to sobie gdzieś tam zawsze notuję, że ktoś coś takiego sprzedawał i absolutnie od takiego sprzedawcy nic nic nie kupię. No bo to jest, jeżeli raz próbował w taki sposób kogoś tam oszukać, no to na pewno spróbuję tego później. No, niestety tylko tutaj już Allegro oferuje, prawda, że możemy sobie założyć nowe konto, nowe wyniki i, i taki proceder rozpowszechniać. I tutaj pojawia się temat pewnych sprzedawców. Pewnych sprzedawców jak najbardziej, tutaj jest kilkunastu albo i więcej, i te osoby można, można polecić. Przede wszystkim gdzie ich szukać. No, na Allegro też ich znajdziecie, ale to są podróżnymi nikami. Ja tutaj zachęcam do arachnea.org w dziale, prawda? Sprzedam ptaszniki, też dam wam link na dole. Oczywiście kom ma adekwatnie, prawda? Też taki dział. Oczywiście są także inne fora, na przykład bestia.pl. Tam też są sprzedawane ptaszniki. Są odpowiednie działy, gdzie tak zwani zweryfikowani sprzedawcy mają jakieś tam swoje tematy, mają swoje oferty. Ja nie, nie chcę tutaj nikogo podawać, nikogo reklamować, o, tego jest prawda. Tutaj uważam, że forum i każdy w jakiś sposób powinien się reklamować. Poza tym ktoś tam kiedyś, będąc sprawdzonym sprzedawcą. Może tam gdzieś komuś podpadł, więc posypią się jakieś komentarze, że, e, że zachęcam do zakupu od kogoś, kto już nie jest pewnym sprzedawcą. No, więc reasumując, zachęcam do kupowania przez fora. Fora, gdzie sprzedawcy są prawda, w jakiś sposób rekomendowani, gdzie są polecani, gdzie ich ostatnie e, komentarze czy opisy ich transakcji są pozytywne. Jak najbardziej kupujcie od tych osób. Ja nieraz kupowałem, bo jednak te ptaszniki skąd się musiały wziąć, musiałem je jakoś, prawda, kupić, e, więc jak najbardziej od nich możecie śmiało brać. Nośnie pierwszego ptasznika, e, więc tak jak Zilla wspomniał, pewne gatunki, jak najbardziej się z nim zgadzam. Więc e, jeśli ktoś nie oglądał, dam link e, do filmiku Zilli, jakie ptaszniki poleca, i oczywiście sam. Na dole filmiku, tak jak wspomniałem, te gatunki wymienię. Postaram się, żeby ten opis na dole był jak najbardziej obszerny, żeby tam było co czytać, jak najwięcej tych linków zawrzeć. I mam jeszcze pewien taki pomysł, ale go zrealizuję tylko jeżeli będziecie, że tak powiem, za. Czyli prosiłbym o, o odpowiednie opinie w komentarzach. Mianowicie mam pomysł taki, aby niejako, że tak powiem, czy to Was zainteresować, czy osoby, które są jeszcze niezdecydowane, żeby ptasznika wziąłem się pod swoje skrzydła. Kupiłbym po prostu takiego ptasznika, gdzie zagłosowalibyście, jaki miałbyś to gatunek i po prostu co jakiś czas robił z nim filmik, pokazywał wam, postarałbym się jak najwięcej pokazywać, czyli prawda, jak temu konkretnemu ptasznikowi tam nawilżam czyszczę, coś tam, coś tam wyjmuje, jak karmię, albo żeby pokazać, że, prawda, zagląda na niego, na przykład, nie jest głodny, to, to, to tego raczej się tak nie pokazuje, no bo to po prostu jest mało ciekawe, a jednak w telewizji na, na co dzień no, no jest po prostu spotykane. Ja sam staram się, żeby te filmiki były ciekawe, więc pokazuję ciekawe rzeczy, czyli na przykład udane karmienia, nieudanych, no raczej się nie pokazuje, no bo, no bo to nie jest ciekawe, więc po prostu mało by kto chciał to oglądać, bo by się nudził i, i ziewał. No ale licząc, że tak powiem, się z tym, że miałoby to pomóc komuś tam początkującemu e, i to byłby taki e, nazwijmy to cykl. E, każdy by się z tym liczył, e, że po prostu mógłby być ten filmik mało ciekawy. E, więc, więc mógłbym coś takiego robić. Oczywiście, jeżeli pomysł poprzecie. Jaki gatunek? Więc. Że tak powiem, no nie chcę tutaj jakoś mówić, że jestem bardzo zaawansowany, ale, ale chciałbym jakiś gatunek, którego jeszcze nie mam, żeby, żeby prawda, coś, coś nowego odkrywać, jakieś nowe rejony. Więc niekoniecznie musi być to ptacznik dla takiego przeciętnego początkującego, więc trochę się kłóci z tym, co dopiero mówiłem. Ale tak jak, ale tak jak że tak powiem, tutaj opisuję, chciałbym, żeby to jednak był jakiś, jakiś ciekawy aspekt, czy to dla mnie, czy to dla Was żeby ten ptasznik był jakoś wspólnie wybrany, i tak jak mówię, no, jednak ten warunek chciałbym postawić, żebym, żeby to był gatunek, po prostu, którego jeszcze w hodowli nie mam. Mam taką pewną propozycję, czy nawet kilka mam propozycji. Chciałbym, żebyście się wypowiedzieli, żebyście wybrali. Jeżeli Wam się podoba, piszcie śmiało w komentarzach. Spróbujemy to jakoś wspólnie ogarnąć i zorganizować. No, myślę, że tyle, bo się filmik trochę ta chęt przyciągnął. Mam nadzieję, że tam się nie nudziliście i że był ciekawy. Mam nadzieję, że będziecie komentować, że będziecie oceniać. No i polecajcie mój kanał, jeżeli macie jakieś pytania, śmiało mi zadawajcie. I tak dalej, i tak dalej. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!